Czy wiesz, że większość ludzi z bólem kręgosłupa wcale nie potrzebuje operacji, a jednak tysiące Polaków trafia na stół operacyjny zbyt pochopnie? Jako chirurg ortopeda opowiem Ci dziś, kiedy operacja kręgosłupa jest naprawdę konieczna, a kiedy można tego uniknąć. I pokażę Ci, co na ten temat mówi medycyna oparta na faktach. Ból kręgosłupa lędźwiowego to jedna z najczęstszych dolegliwości naszych czasów. Statystyki mówią, że ponad 80% dorosłych w swoim życiu przynajmniej raz cierpiało z tego powodu. Najczęściej pacjenci od razu myślą, to na pewno dysk, trzeba ciąć, a neurochirurg z całym szacunkiem bardzo chętnie to zrobi. Problem w tym, że w większości przypadków operacja wcale nie jest potrzebna. Co więcej, źródłem bólu często wcale nie jest dysk, tylko zwyrodnione stawy międzykręgowe, zapalone stawy krzyżowo-biodrowe albo przeciążone mięśnie przykręgosłupowe. Zacznijmy od tego, kiedy operacja naprawdę jest konieczna. W medycynie mamy tak zwane red flags, czerwone flagi, czyli sygnały ostrzegawcze, które mówią, tu nie ma na co czekać, trzeba operować. To są sytuacje takie jak zespół ogona końskiego, czyli nagła utrata kontroli nad moczem albo stolcem, narastający niedowład w nodze, ból tak silny i nieustępujący, że nie reaguje na żadne leczenie zachowawcze przez wiele tygodni lub trwałe zaburzenia czucia, niestabilność kręgosłupa znacznego stopnia w badaniach obrazowych, pominę tu oczywiste złamania patologiczne, nowotwory czy infekcje kręgosłupa. Ale w większości przypadków pacjenci takich objawów nie mają. Mają po prostu ból pleców czy tak zwanego krzyża, często też promieniuje do nogi, czyli tak zwana rwa kulszowa. I to jeszcze nie oznacza, że potrzebują operacji. Trzeba pamiętać, że obraz rezonansu magnetycznego często wygląda znacznie gorzej niż stan kliniczny pacjenta. W badaniach populacyjnych nawet połowa osób po 40 roku życia ma w rezonansie dyskopatię, choć nigdy nie odczuwała silnego bólu pleców. To ważna informacja, bo pokazuje, że nie można operować na podstawie samego wyniku badania obrazowego. Liczy się przede wszystkim to, co faktycznie odczuwa pacjent i jakie ma objawy neurologiczne. Właśnie dlatego decyzję o operacji trzeba podejmować bardzo ostrożnie i trzeba wziąć pod uwagę wszystkie aspekty tego stanu, a nie tylko opis badania. Należy obejrzeć zdjęcia rezonansu, zbadać pacjenta i wspólnie uzgodnić strategię leczenia. Warto także wspomnieć, że ból kręgosłupa to nie tylko problem mechaniczny. Ogromną rolę odgrywa też styl życia. Brak ruchu, siedzący tryb pracy, przewlekły stres i brak snu nasilają dolegliwości.
Badania pokazują, że osoby prowadzące aktywny tryb życia, regularnie spacerujące, pływające czy ćwiczące jogę mają znacznie mniej epizodów bólowych i rzadziej wymagają interwencji chirurgicznej. Dlatego profilaktyka i codzienne nawyki są równie ważne jak sama terapia. Aspekt psychologiczny jest również niezwykle ważny. Ból przewlekły działa na mózg i często powoduje błędne koło. Im więcej strachu i napięcia, tym mocniej organizm odczuwa ból. Właśnie dlatego w nowoczesnym leczeniu bólu kręgosłupa coraz częściej korzysta się z terapii multidyscyplinarnej, gdzie obok ortopedy czy fizjoterapeuty pojawia się też psycholog i terapeuta poznawczo-behawioralny. Praca nad stresem, lękiem i wyuczoną reakcją bólową potrafi zmniejszyć objawy równie skutecznie jak farmakologia. Żeby lepiej zobrazować skalę problemu, badania kliniczne pokazują, że u pacjentów z bólem kręgosłupa bez objawów neurologicznych, którzy wybrali fizjoterapię i leczenie zachowawcze, poprawa następuje u około 70 do 80% w ciągu pierwszych 3 miesięcy. Dla porównania, po operacji przepukliny dysku odsetek poprawy w tym samym czasie to 80 do 85%, ale z większym ryzykiem powikłań i koniecznością długiej rekonwalescencji. To dowód na to, że w wielu przypadkach leczenie zachowawcze daje wyniki bardzo zbliżone do operacji, tylko bez ryzyka związanego z zabiegiem. Coraz więcej dowodów wskazuje też na znaczenie profilaktyki w miejscu pracy. Ergonomiczne krzesło, przerwy co godzinę na krótkie rozciąganie, a nawet tak prosta rzecz jak ustawienie monitora na wysokości oczu potrafią zmniejszyć ryzyko nawrotu bólu kręgosłupa o kilkadziesiąt procent. To pokazuje, że nawet drobne zmiany w codziennym otoczeniu mogą przynieść ogromne efekty zdrowotne i zmniejszyć potrzebę leczenia inwazyjnego. Nie można też zapomnieć o roli prostych ćwiczeń domowych. Badania wskazują, że regularne wykonywanie tak podstawowych aktywności jak plank, mostek biodrowy czy przyciąganie kolan do klatki piersiowej skutecznie zmniejsza ból i poprawia stabilizację kręgosłupa. To proste, bezpieczne ćwiczenia, które może wykonywać prawie każdy pacjent, a systematyczność w ich praktykowaniu często daje lepsze efekty niż kolejne tabletki przeciwbólowe. Największy mit brzmi: dyskopatia równa się operacja. To absolutna nieprawda. Badania pokazują, że ponad 90% pacjentów z dyskopatią lędźwiową poprawia się samoistnie lub dzięki fizjoterapii w ciągu 6 do 12 tygodni. Mam pacjenta, oczywiście anonimowo, który zgłosił się z silną rwą kulszową. W badaniu rezonansu duża dyskopatia. Neurochirurg już kierował go na zabieg. Zamiast tego wdrożyliśmy fizjoterapię, trakcję, czyli metodę polegającą na rozciąganiu kręgosłupa oraz wspomagającą kilka iniekcji sterydowych w okolicy stawu krzyżowo-biodrowego i ból ustąpił całkowicie, bez skalpela.
Co więcej, po pół roku wykonaliśmy kolejny rezonans magnetyczny i dyskopatia się znacznie cofnęła. To właśnie o to chodzi. Nie każda zmiana w rezonansie to wyrok. Często to po prostu naturalny proces starzenia się kręgosłupa, ewolucyjnie nieprzystosowanego do naszej długowieczności. Co więc można zrobić, zanim ktokolwiek pomyśli o operacji? Po pierwsze fizjoterapia, ćwiczenia wzmacniające mięśnie core, terapia manualna, nauka prawidłowych wzorców ruchowych oraz wspomniana wcześniej trakcja. Po drugie farmakoterapia, leki przeciwzapalne, rozluźniające mięśnie, środki przeciwbólowe, czasami wdrażamy na krótki okres sterydy doustnie. Po trzecie iniekcje, sterydowe i przeciwbólowe blokady diagnostyczne czy zabiegi termolezji lub kriolezji, w których igłą niszczy się nerwy odpowiedzialne za ból. Zabieg prosty i prawie całkowicie pozbawiony ryzyka. I wreszcie styl życia. Zrzucenie zbędnych kilogramów, ergonomiczne stanowisko pracy oraz regularna aktywność fizyczna. To są metody, które mają potwierdzenie w medycynie opartej na dowodach naukowych i często działają lepiej niż operacja. Podsumowując, ból kręgosłupa lędźwiowego wcale nie oznacza, że czeka Cię operacja. Operacja jest potrzebna tylko wtedy, gdy pojawiają się sygnały ostrzegawcze. W pozostałych przypadkach najlepszą drogą jest leczenie zachowawcze i cierpliwość. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak dbać o kręgosłup, zasubskrybuj mój kanał. A jeśli potrzebujesz indywidualnej konsultacji, link znajdziesz w opisie. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie.